Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na kolejnym krótkim wykładzie z prawa restrukturyzacyjnego. Już zmierzamy zdecydowanie do końca naszych rozważań. Dzisiejszy wykład poświęcamy kwestii odrębnych postępowań restrukturyzacyjnych. Proszę Państwa, tu nasuwają się Państwu pewnie skojarzenia z odrębnymi postępowaniami upadłościowymi, proszę Państwa, istniejącymi w ustawie Prawo upadłościowe. Skojarzenia, które są jak najbardziej słuszne. Gdyż, proszę Państwa, nazwą odrębnych postępowań restrukturyzacyjnych określa się właśnie pewną grupę postępowań uregulowanych przez ustawodawcę w odrębnym tytule ustawy, w tytule czwartym ustawy Prawo restrukturyzacyjne, dotyczących pewnych grup podmiotów, w przypadku których ustawodawca ze względu na ich szczególne cechy zdecydował się na wprowadzenie mniej lub dalej idących modyfikacji trybu postępowania restrukturyzacyjnego w porównaniu z przebiegiem tych czterech zasadniczych postępowań restrukturyzacyjnych, które mogą być prowadzone wobec wszystkich podmiotów posiadających zdolność restrukturyzacyjną. A zatem, proszę Państwa, podobnie jak w ustawie Prawo upadłościowe, również w ustawie Prawo restrukturyzacyjne ustawodawca zdecydował się na szczególne uregulowanie postępowań restrukturyzacyjnych wobec wskazanych w ustawie podmiotów, wyodrębnionych ze względu na swe szczególne cechy. W aktualnym brzmieniu tytułu czwartego prawa restrukturyzacyjnego funkcjonują no, pozostałe dwa odrębne postępowania restrukturyzacyjne. Postępowanie restrukturyzacyjne wobec deweloperów, uregulowane w artykułach od trzysta czterdzieści dziewięć do trzysta sześćdziesiąt jeden prawa restrukturyzacyjnego i postępowanie restrukturyzacyjne wobec emitentów obligacji, uregulowane w artykułach od trzysta sześćdziesiąt dwa do trzysta sześćdziesiąt siedem prawa restrukturyzacyjnego. Swego czasu istniało jeszcze trzecie odrębne postępowanie restrukturyzacyjne, postępowanie restrukturyzacyjne prowadzone wobec banków i skoków, ale ustawodawca zdecydował się te przepisy stamtąd usunąć. Zresztą, proszę Państwa, Państwo pamiętają, że to odrębne postępowanie upadłościowe wobec banków tak naprawdę głównie pełni funkcję restrukturyzacyjną, ma przenieść te rachunki bankowe do innego banku.
Ok, no to w skrócie najpierw o postępowaniu restrukturyzacyjnym wobec deweloperów. Skoncentrujemy się przy tym na wskazaniu różnic i modyfikacji w stosunku do tych zasadnicze, do tego zasadniczego trybu postępowań restrukturyzacyjnych, proszę Państwa. Otóż zakres podmiotowy i przedmiotowy tego odrębnego postępowania restrukturyzacyjnego wyznacza artykuł trzysta czterdzieści dziewięć prawa restrukturyzacyjnego, zgodnie z którym regulujące je przepisy stosuje się w przypadku wszczęcia postępowania restrukturyzacyjnego wobec dewelopera w rozumieniu ustawy z dnia szesnastego września dwa tysiące jedenastego roku o ochronie praw nabywcy lokalu mieszkalnego lub domu jednorodzinnego. Ustawodawca w ustawie Prawo restrukturyzacyjne nie tworzy odrębnej definicji dewelopera zatem. Posługuje się techniką odesłania do przepisów wzmiankowanej ustawy o ochronie praw nabywcy lokalu mieszkalnego. W ustawie tej, proszę Państwa, pojęcie dewelopera zostało określone w artykule trzecim punkt jeden, zgodnie z którym deweloper jest to przestępca, przedsiębiorca, <laughs> przepraszam. Ciekawe, czemu tak mi się coś tutaj nasunęło. No, przepraszam, przepraszam bardzo wszystkich deweloperów przede wszystkim. Deweloper jest to przedsiębiorca w rozumieniu kodeksu cywilnego, który w ramach prowadzonej działalności gospodarczej na podstawie umowy deweloperskiej zobowiązuje się do ustanowienia prawa, o którym mowa w artykule pierwszym tejże ustawy o ochronie praw nabywcy, czyli odrębnej własności lokalu mieszkalnego, własności nieruchomości zabudowanej domem jednorodzinnym lub użytkowania wieczystego nieruchomości gruntowej i własności domu jednorodzinnego na niej posadowionego, stanowiącego odrębną nieruchomość i przeniesienia tego prawa na nabywcę. Jeżeli chodzi, proszę Państwa, tutaj nie będziemy się dalej wgłębiać w szczegóły typu umowa deweloperska, umowa z tych praw, proszę Państwa, to jest materia z zakresu, proszę Państwa, prawa rzeczowego, zasadniczo prawa nieruchomości, nawet można powiedzieć, bo tam coraz częściej się to też wyodrębnia. Natomiast, proszę Państwa, zwróćmy uwagę na owe modyfikacje dotyczące postępowania restrukturyzacyjnego wobec deweloperów. Przede wszystkim, proszę Państwa, modyfikacje wprowadzone przez ustawodawcę w odniesieniu do tej grupy podmiotów posiadających zdolność restrukturyzacyjną mają na celu wzmocnić ochronę nabywców lokali od deweloperów, co znajduje swój wyraz przede wszystkim w modyfikacji celów tego postępowania restrukturyzacyjnego. Zgodnie z artykułem trzysta pięćdziesiąt dwa prawa restrukturyzacyjnego, owo postępowanie restrukturyzacyjne wobec deweloperów prowadzi się tak, by doprowadzić do zaspokojenia nabywców w drodze przeniesienia na nich własności lokali, o ile racjonalne względy na to pozwolą. Prowadzi się tak, aby doprowadzić do zaspokojenia nabywców w drodze przeniesienia na nich własności lokali, o ile racjonalne względy na to pozwolą. A zatem, proszę Państwa, inny cel niż w przypadku typowych postępowań restrukturyzacyjnych. Nie jest prowadzone przede wszystkim to postępowanie wobec tego w interesie dewelopera, choć w jego interesie oczywiście również, ale przede wszystkim w celu ochrony interesów nabywców lokali, w sensie umożliwienia przeniesienia na nich własności tychże lokali, które dostać mieli, ale co jest zagrożone z powodu kłopotów finansowych takiego dewelopera. Osiągnięcie tego celu podstawowego, zabezpieczenie tych praw nabywców lokali poprzez prowadzenie tak, aby doprowadzić do przeniesienia na nich własności owych lokali, realizacji tego celu mają służyć następujące modyfikacje zasad tego postępowania, sposobu prowadzenia tego postępowania. Po pierwsze, proszę Państwa, ograniczenie liczby postępowań, ograniczenie rodzajów postępowań, liczby rodzajów postępowań restrukturyzacyjnych, które mogą być prowadzone wobec deweloperów. Na mocy artykułu trzysta pięćdziesiąt jeden prawa restrukturyzacyjnego wobec dewelopera nie prowadzi się postępowania o zatwierdzenie układu, z wyjątkiem układu częściowego, jeżeli nie są nim objęte wierzytelności nabywców oraz wierzytelności zabezpieczone na nieruchomości, na której jest prowadzone przedsięwzięcie deweloperskie. A więc zasadniczo wobec dewelopera może być prowadzone jedno z trzech postępowań restrukturyzacyjnych. Postępowanie przyspieszone układowe, postępowanie układowe i postępowanie sanacyjne, proszę Państwa. Natomiast postępowanie o zatwierdzenie układu tylko z zachowaniem tych ostrzejszych warunków przewidzianych w ustawie, przede wszystkim tylko w celu zawarcia układu częściowego.
Druga bardzo istotna modyfikacja, proszę Państwa, dotyczy możliwości zgłoszenia propozycji układowych w postępowaniu restrukturyzacyjnym wobec dewelopera. Otóż propozycje układowe mogą zgłaszać również nabywcy lokali w liczbie stanowiącej co najmniej dwadzieścia procent liczby nabywców w ramach przedsięwzięcia deweloperskiego prowadzonego przez dłużnika, owego dewelopera. Nabywcy ci mogą zgłosić swoje propozycje układowe w terminie trzydziestu dni od dnia otwarcia postępowania restrukturyzacyjnego. Trzecia modyfikacja dotyczy treści takich propozycji układowych. Otóż dodatkowe dopuszczalne propozycje układowe wymienione przez ustawodawcę w artykule trzysta pięćdziesiąt cztery prawa restrukturyzacyjnego mogą przewidywać a. wpłacenie dopłat przez wszystkich lub niektórych nabywców i zaspokojenie ich przez przeniesienie własności lokali, przy czym propozycje układowe mogą przewidywać późniejszy zwrot dopłat nabywcom z przychodów z dalszej realizacji przedsięwzięcia deweloperskiego. B. Sprzedaż nieruchomości. Te propozycje układowe mogą przewidywać sprzedaż nieruchomości, na której jest prowadzone przedsięwzięcie deweloperskie, z zachowaniem ciążących na niej ograniczonych praw rzeczowych, więc między innymi w zasadzie hipoteki, tudzież użytkowania ewentualnie, na rzecz przedsiębiorcy, który przejąłby zobowiązania wobec nabywców i zobowiązałby się do kontynuacji przedsięwzięcia deweloperskiego, przy czym propozycje układowe mogą przewidywać zmianę treści umów deweloperskich. C. Propozycje układowe mogą przewidywać określenie innych warunków kontynuacji przedsięwzięcia deweloperskiego i sposobów jego finansowania. I wreszcie, proszę Państwa, dodatkowe propozycje układowe mogą przewidywać zamianę lokali między wierzycielami lub zamianę lokalu na lokal nie będący przedmiotem umowy deweloperskiej. A zatem przede wszystkim, proszę Państwa, ta modyfikacja polega w tym przypadku na stworzeniu, dopuszczeniu propozycji układowych, których podstawowym celem jest kontynuacja przedsięwzięcia deweloperskiego, nie tyle uzdrowienie sytuacji ekonomiczno-finansowej dewelopera, co przede wszystkim kontynuacja przedsięwzięcia deweloperskiego, by umożliwić przeniesienie własności lokali na nabywców. Czwarta modyfikacja, proszę Państwa, tych regulacji Dotyczy sposobu głosowania nad układem. Oto, proszę Państwa, w przypadku postępowania restrukturyzacyjnego wobec deweloperów głosowanie nad układem obligatoryjnie przeprowadza się w grupach wierzycieli. Jak pamiętamy, w pozostałych postępowaniach, w tych ogólnych czy zasadniczych postępowaniach restrukturyzacyjnych, głosowanie w grupach wierzycieli jest dopuszczalne, ale nie jest obowiązkowe. Natomiast w postępowaniu restrukturyzacyjnym wobec deweloperów głosowanie w grupach jest obowiązkowe. Dlaczego? Bo nabywcy lokali tworzą odrębną grupę wierzycieli, dla której sporządza się odrębną listę wierzycieli uprawnionych do głosowania. A zatem, proszę Państwa, no, występują zawsze tutaj w przypadku postępowania restrukturyzacyjnego wobec deweloperów przynajmniej dwie grupy wierzycieli w głosowaniu nad układem. Jedna grupa, tak jakby ci wierzyciele zwykli, nie będący nabywcami lokali. Druga grupa to są owi nabywcy lokali od dewelopera, proszę Państwa. I wreszcie kolejna modyfikacja, mianowicie możliwość podjęcia przez nabywców decyzji o kontynuacji znowu przedsięwzięcia deweloperskiego. Uchwała nabywców zostaje przyjęta, owa uchwała o kontynuacji przedsięwzięcia deweloperskiego oczywiście zostaje przyjęta, jeżeli wypowiedzą się za nią nabywcy deklarujący łącznie dopłaty do przedsięwzięcia wystarczające zgodnie z treścią propozycji układowych do sfinansowania dokończenia przedsięwzięcia deweloperskiego. W przypadku przyjęcia takiej uchwały nabywcy zobowiązani do wpłacenia dopłat wpłacają je do masy sanacyjnej lub zabezpieczają ich wpłatę w zakresie przewidzianym uchwałą w terminie dwóch miesięcy od dnia podjęcia uchwały. W szczególnie uzasadnionych przypadkach termin ten może być przedłużony przez sędziego komisarza, proszę Państwa. A więc nastawienie w postępowaniu restrukturyzacyjnym wobec deweloperów przede wszystkim na ochronę interesów praw nabywców lokali, interes, praw nabywców lokali. Przy czym, proszę Państwa, za najlepszą metodę ich ochrony ustawodawca tutaj zdaje się uważać kontynuację przedsięwzięcia deweloperskiego, umożliwienie kontynuacji przedsięwzięcia deweloperskiego i przeniesienie na nich własności lokali, proszę Państwa. No i drugie spośród odrębnych postępowań restrukturyzacyjnych, postępowanie restrukturyzacyjne wobec emitentów obligacji, w przypadku którym, jak się Państwo łatwo domyślają, wprowadzone przez ustawodawcę modyfikacje w przebiegu tego postępowania mają głównie na celu wzmocnienie ochrony interesów obligatariuszy, proszę Państwa.
Tak jak tam miały na celu wzmocnienie ochrony interesów nabywców lokali od dewelopera. No to, proszę Państwa, ten cel, wzmocnienie ochrony interesów obligatariuszy, proszę Państwa, ustawodawca chce osiągnąć przez wprowadzenie trzech podstawowych modyfikacji w trybie tego postępowania. Po pierwsze, proszę Państwa, podobnie jak w przypadku deweloperów, tak wobec emitentów obligacji nie prowadzi się postępowania o zatwierdzenie układu, z wyjątkiem układu częściowego, jeżeli układem częściowym nie są objęte wierzytelności z tytułu emisji obligacji, proszę Państwa. A zatem, jeżeli chcę objąć, proszę Państwa, układem wierzytelności z tytułu emisji obligacji, to pozostają takiemu emitentowi obligacji trzy postępowania restrukturyzacyjne. Przyspieszone postępowanie układowe, postępowanie układowe i postępowanie sanacyjne. Drugim sposobem, drugą modyfikacją trybu tego postępowania mającą na celu wzmocnienie ochrony interesów obligatariuszy jest wymóg ustanowienia przez sąd restrukturyzacyjny kuratora dla reprezentowania praw obligatariuszy. Kurator taki może być osobą fizyczną, może być również bankiem, z którym dłużnik zawarł umowę o reprezentowanie obligatariuszy wobec emitenta. Obligatariusze mogą działać w postępowaniu restrukturyzacyjnym osobiście, przez pełnomocnika również, jeżeli zostali dopuszczeni do udziału w postępowaniu przez sędziego komisarza. Więc nie jest tak, że kurator obligatoryjnie reprezentuje wszystkich obligatariuszy. On ma być powołany w celu reprezentacji ich interesów, bo to jest przeważnie bardzo duża i rozproszona przecież grupa nabywców obligacji. No ale proszę Państwa, jeżeli chcą, mogą działać osobiście lub przez pełnomocnika, jeżeli nie chcą być reprezentowani przez kuratora, proszę Państwa. Sędzia komisarz, proszę Państwa, dopuszcza obligatariuszy do udziału w postępowaniu, kiedy po prostu po wykazaniu, że przysługują im prawa z obligacji. Kurator może przeglądać księgi i dokumenty dłużnika. Zarówno dłużnik, jak i nadzorca sądowy albo zarządca, zależnie od rodzaju postępowania, muszą udzielać kuratorowi wszelkich potrzebnych informacji. No i wreszcie trzecia istotna modyfikacja jest to przyznanie kuratorowi uprawnień w zakresie głosowania nad układem. Kurator nie tylko reprezentuje interesy tych obligatariuszy w toku postępowania.
On również bierze udział w zgromadzeniu wierzycieli w celu głosowania nad układem. Kurator, proszę Państwa, w takim głosowaniu głosuje sumą wierzytelności obligatariuszy objętych układem. Przy czym, proszę Państwa, jeżeli chodzi o liczenie liczbowe głosów, to pytamy podwójna większość przy zatwierdzeniu układu. Przysługuje mu jeden głos od każdej sumy, która wynika z podziału innych wierzytelności uprawniających do głosowania przez liczbę wierzycieli, którzy reprezentują te wierzytelności, proszę Państwa. A więc tę sumę, którą reprezentuje kurator, sumę wierzytelności obligatariuszy, to nie jest jeden głos przy głosowaniu liczbowym, tam gdzie my chcemy osiągnąć więcej niż połowę wierzycieli, ale proszę Państwa, on dysponuje większą pulą głosów. Proporcjonalną do czego? Do tego, jak się rozkładają, jak się rozkłada struktura zobowiązań tutaj dłużnika, jak wielki jest udział w tym wierzytelności z tytułu emisji obligacji, proszę Państwa. Obligatariusze, jak powiedziałem, nie muszą korzystać z pośrednictwa kuratora. Mogą głosować osobiście lub przez pełnomocnika na zgromadzeniu wierzycieli i wtedy tę siłę głosu kuratora odpowiednio się pomniejsza. Ok, proszę Państwa, jeżeli chodzi dalej o postanowienia układu, o postanowienia układu, to również dłużnik może przewidywać podział na grupy, ale proszę Państwa, nie jest to w tym momencie obowiązkowe. Ale można wydzielić grupę właśnie obligatariuszy. Jak powiedziałem, w tej chwili pozostały te dwa odrębne postępowania restrukturyzacyjne. Przepisy dotyczące postępowania wobec banków i skoków zostały wykreślone. Dziękuję Państwu bardzo. Do usłyszenia. Już powoli można chyba sobie życzyć udanej sesji i miłych wakacji. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.